Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób usunąć albo dezaktywować swoje konto na Facebooku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć usunąć lub w tym przypadku dezaktywować nasze konto na Facebooku? Początkowo oczywiście udajemy się na nasz profil na Facebooku i wybieramy opcję z tymi trzema kropkami przy naszym profilu. Jak widzicie, mamy opcję edytuj profil, oko, lupę, no i trzy kropki, także klikamy te trzy kropki. Teraz wybieramy zakładkę ustawienia profilu i oznaczenia. Także przechodzimy w tym momencie do tej zakładki. No i następną zakładką, która nas interesuje, jest twoja, Twoje informacje na Facebooku. Także przechodzimy do tego miejsca. No i w tym miejscu, całkiem na dole, mamy opcję dezaktywacja i usuwanie, czyli komunikat: dezaktywuj tymczasowo lub usuń nieodwracalnie swoje konto. Jeśli chcemy wybrać tę opcję, to oczywiście klikamy. No i tutaj musimy dokonać e, wyboru właściwie, bo mamy opcję dezaktywuj konto. No i jest tak, konto w tym przypadku zostanie wyłączone, a Twoje imię, nazwisko oraz zdjęcia zostaną usunięte z większości udostępnionych przez Ciebie postów. Nadal będzie można używać Messengera. Jeśli chodzi o usuwanie konta, opcja niżej, no to mamy komunikat: gdy usuniesz konto na Facebooku, nie będziesz mógł pobierać treści i informacji udostępnionych przez Ciebie na Facebooku. Zostanie usunięte także Twoje konto na Messengerze i wszystkie wiadomości. Gdy zdecydujemy się do, na jedną z tych opcji, to wybieramy w tym przypadku opcję przejdź do usuwania konta. No i tutaj mamy kolejny komunikat, w tym przypadku usuń konto na stałe. No i kolejna próba zatrzymania nas na serwisie, ponieważ musimy po raz kolejny dokonać wyboru. No i jeśli chcielibyśmy w tym przypadku nie usuwać konta, ale jednak zdecydować na dezaktywację, to wybieramy opcję dezaktywuj. Jeśli chcemy pobrać w tym przypadku mm, jakieś tam informacje nasze z, z konta, no to możemy je pobrać jeszcze za pomocą tej opcji. Jeśli chcemy ewentualnie edytować ustawienia administratora, to mamy trzecią opcję. Jeśli natomiast chcemy usunąć konto, to wybieramy opcję ostatnią, tą niebieską. Ja już tego w tym przypadku po prostu nie będę klikał. Jeśli ten film Cię przydatny, to łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu.